Miłość i nadzieja. Będzie rozwód? Oto, co zrobi Zeynep, żeby uratować małżeństwo Bülenta. Streszczenie odcinka 120 Ask ve umut. W najnowszym, 120. odcinku tureckiej telenoweli Miłość i nadzieja, Ask ve umut, widzowie z zapartym tchem obserwują, jak Zeynep, młoda dziewczyna, którą los srodze doświadczył, desperacko walczy, by zapobiec rozwodowi w rodzinie Bülenta i Feraye. Czy jej plan okaże się skuteczny, a małżeństwo wujostwa zostanie uratowane? Oto szczegółowe streszczenie tego emocjonującego epizodu. Pierwszy. Meli obwinia Zeynep o rozwód rodziców, zarzuty i złość w domu Bülenta. Po niespodziewanej deklaracji Feraye o chęci rozwodu, w rezydencji Bülenta wybucha seria kłótni i wzajemnych oskarżeń. Meli, córka małżeństwa, przeżywa trudny czas, zamiast błagać rodziców o opamiętanie, całą złość kieruje na Zeynep. W jej mniemaniu to właśnie Zeynep wywołała zamęt i rozbiła spokój rodziny. Meli, wzburzona, moja mama i tata jutro się rozwiodą przez ciebie. Powinnaś być dumna, to twoje dzieło. Zeynep, ze smutkiem i wyrzutem, nigdy nie chciałam niczyjego nieszczęścia. Dorastałam bez ojca i wiem, co to znaczy. Nie pozwolę, by ktoś cierpiał tak jak ja. Naprawię to, zobaczysz, że do rozwodu nie dojdzie. W oczach Meli pojawiają się iskry niedowierzania i ironii, ale słowa Zeynep brzmią wyjątkowo szczerze, dziewczyna naprawdę nie chce, by to małżeństwo się rozpadło. Drugi. Sylwestrowa iskra rozpadu, Bülent i Feraye przed rozwodem, krótki rys dotychczasowych wydarzeń. W retrospekcji widzowie przypominają sobie kluczowe sceny, to w sylwestrową noc Feraye ogłosiła, że ma dość i chce rozwodu. Bülent, zaskoczony, załamał się, a kilka dni później otrzymał w ręce pozew rozwodowy z wyznaczoną datą pierwszej rozprawy. Mimo że dzieci, Meli i Yigit, nie chcą do tego dopuścić, widmo rozstania rodziców staje się coraz realniejsze.
Zeynep obiecuje zapobiec rozwodowi, przechodząc przez korytarz rezydencji i słysząc wymianę zdań między Meli i Bulentem, Zeynep coraz bardziej utwierdza się w przekonaniu, że musi wkroczyć do akcji. Postanawia działać, choć nie zdradza od razu, co ma zamiar zrobić. Tylko rzuca do Meli. Zeynep, masz rację, to wszystko jest trudne. Ale dam z siebie wszystko, by do rozpadu małżeństwa nie doszło. Trzeci. Radykalny plan Zeynep ogłasza, że rzuca szkołę i wraca do Edremitu, szok w domu Bülenta. Zeynep, czując, że zwykłe tłumaczenia nie przyniosą efektu, decyduje się na ryzykowną zagrywkę, ogłasza, że postanowiła rzucić szkołę i wyjechać z miasta. Liczy, że ta zaskakująca deklaracja wstrząśnie Bülentem i Feraye na tyle, by ich zjednoczyć przeciw tej decyzji i tym samym odciągnąć ich od myśli o rozwodzie. Kiedy dziewczyna przychodzi do gabinetu, gdzie Bülent i Feraye siedzą spięci w mrocznej ciszy, wypowiada swoją kwestię. Zeynep, z pozornym spokojem, wujku, ciociu. Rzuciłam szkołę, wyjeżdżam do Edremitu, do rodziny. Nie widzę tu już dla siebie miejsca, w pokoju zapada cisza. Feraye unosi głowę z niedowierzaniem, Bülent reaguje gniewem i niepokojem. Bülent, co ty mówisz, dziecko? Szkoła to twoja przyszłość, Feraye, łagodniej, Zeynep, spokojnie, możemy ci pomóc, porozmawiać z dyrekcją. Nie rób tak pochopnego kroku. Dokładnie tak, jak przewidziała Zeynep, oboje, zamiast myśleć o rozwodzie, koncentrują się na odkręceniu jej decyzji. W tle rodzi się jednak obawa, że w ferworze tej sytuacji może zbliżać się wyznaczony termin rozprawy. Czwarty. Kłótnia i emocje przed kolejną rozprawą, Bülent naciska na Feraye, zadzwoń do szkoły. Na wieść o tym, co zamierza Zeynep, Bülent wpada w szał paniki. Każe Feraye natychmiast zadzwonić do szkoły i odwołać rezygnację dziewczyny, licząc, że wszystko da się naprawić formalnie.
Zeynep jednak milczy, z kamienną twarzą, nie zdradzając, że to tylko jej gra, mająca zatrzymać małżonków w domu. Bülent, dynamicznie, do Ferej, dzwoń do tej szkoły. Niech przyjmą to z powrotem. Nie pozwolę, by Zeynep zmarnowała sobie życie, Ferej, zawieszając telefon w ręku, przecież zaraz mamy rozprawę. Może powinniśmy tam iść. Bülent, jaka rozprawa? Liczy się teraz dobro Zeynep. To wszystko może poczekać, widzowie widzą, jak Zeynep w duchu czuje cień satysfakcji, bo jej plan zdaje się działać. Bülent i Ferej zaczynają koncentrować się na ratowaniu sytuacji Zeynep, a nie na rozwodzie. Ale czy to wystarczy, by faktycznie nie dotarli na salę sądową? 5. Pojedynek emocji, czy plan Zeynep się powiedzie? Konflikt narasta, czas ucieka, choć Zeynep ma nadzieję, że zdoła w ten sposób zapobiec rozprawie, Meli nie jest przekonana, że to dobre rozwiązanie. Patrzy na Zeynep z mieszaniną złości i dziwnej fascynacji, bo w głębi duszy może docenia odwagę rywalki, która podejmuje skrajne kroki. Jednak nie rezygnuje z obwiniania jej o całe zamieszanie, tymczasem zegar tyka, za kilka godzin Bülent i Ferej mają stawić się w sądzie na pierwszą rozprawę rozwodową. Wszystko wskazuje na to, że Zeynep przesunie uwagę małżonków na kwestię szkoły, więc istnieje duża szansa, że nie pojawią się punktualnie. A jak powszechnie wiadomo, nieobecność lub spóźnienie może skutkować odroczeniem sprawy. Zeynep, w myślach, błagam, niech to się uda. Nie chcę, by Meli cierpiała. Nie chcę, by oni się rozstali. Szósty. Dalsze wątki. Suat zastawia pułapkę na Kubileja, Kuzey pomaga córce, nowe intrygi w tle. W 120 odcinku widzowie mają też wgląd w poboczne, ale istotne wątki. Suat wciąż prowadzi swoje tajne gry, aby ukryć ślady i pozbyć się niewygodnych świadków.
Tym razem zastawia pułapkę na Kubileja, który mógłby złożyć zeznania obciążające Suata i Handan w sprawie fałszywych oskarżeń wobec Elif. Kuzey dowiaduje się o knowaniach Suata i postanawia pomóc osobie kluczowej, córce Kubileja? A może innemu członkowi rodziny, by nakłonić mężczyznę do współpracy. Wygląda na to, że powoli tworzy się koalicja przeciwko Suatowi. Yildiz z kolei nie ustaje w staraniach, by zadrwić z Handan, która wciąż udaje kalectwo, jednak brakuje jej sposobu na skuteczne ujawnienie prawdy. Siódmy. Punkt kulminacyjny, czy rozwód zostanie powstrzymany? Na chwilę przed rozprawą. W ostatnich minutach odcinka wszystko sięga momentu krytycznego. Ferej i Bülent, przejęci problemem Zeynep, miotają się między domem a szkołą, próbując odkręcić sytuację z rezygnacją dziewczyny. Z kolei Meli i Yigit siedzą w salonie, wyczekując wieści. Meli w głębi duszy boi się, że plan Zeynep może faktycznie zadziałać i oddalić widmo rozwodu. Gdy nadchodzi pora, by małżonkowie udali się do sądu, spostrzegają, że właśnie otrzymali telefon ze szkoły, potężny skandal czy konieczność osobistego stawiennictwa, by wyjaśnić status uczennicy Zeynep. Gdyby zignorowali wezwanie, mogą zaszkodzić dziewczynie, a przecież oboje nie chcą jej skrzywdzić. Mija cenny czas, Bülent, patrząc na zegarek, zdenerwowany, nasza rozprawa zaczyna się za kilkanaście minut. Nie zdążymy, Ferej, więc nie jedziemy do sądu? Nie rozstajemy się, Bülent, najpierw muszę załatwić sprawę Zeynep. Resztą zajmiemy się później, możliwe, że to wystarczy, by rozprawa została odroczona, a czas zadziałał na korzyść Zeynep i Meli, które, choć w konflikcie, pragną, by rodzina Bülenta i Ferej pozostała w całości. Ósmy. Zakończenie odcinka i zapowiedź ciągu dalszego, w ostatnich sekundach 120 odcinka. Zeynep stoi w korytarzu, obserwując całe zamieszanie z mieszanką ulgi i niepewności.
Czy naprawdę udało jej się wstrzymać rozwód, czy tylko odsunęła go w czasie? Meli w kąciku zaciska pięści, nie wiedząc, czy ma dziękować Zeynep za uratowanie małżeństwa rodziców, czy jej nienawidzić za wtrącanie się w sprawy rodziny. Bülent i Feraye biegną, by załagodzić kryzys w szkole Zeynep i jeszcze nie rozumieją, że właśnie minęła godzina wyznaczona na rozprawę. Nie wiadomo, czy to uświadomi ich, że wciąż mogą walczyć o siebie nawzajem. Kuzey i Suat rozgrywają własną bitwę za kulisami, a Kubili może w każdej chwili złożyć zeznania, które odmienią los Elif i Yildiz. Odcinek kończy się otwartym niedopowiedzeniem, zostawiając widzów z pytaniem, czy radykalny plan Zeynep, porzucenie szkoły i wyjazd, faktycznie zatrzyma rozwód? A może to tylko chwilowe odroczenie nieuchronnej decyzji Bülenta i Feraye? Jedno jest pewne, w kolejnym odcinku presja będzie tylko narastać. Czy rodzina ma jeszcze szansę na pojednanie, a dzieci, Meli i Yigit, a także Zeynep, zaznają wreszcie spokoju? Czy może chmury intryg Suata i Handan przysłonią słońce nadziei? Tego dowiemy się w dalszym ciągu serialu Miłość i nadzieja.